Ale w związku z postawieniem białego namiotu, tam są prelekcje wspaniałych ludzi, profesorów, posłów, ale też dramatyczne zdarzenia. Czy planujecie Państwo zmontowanie filmu z kolejnych tych etapów jakby zdarzeń na Krakowskim Przedmieściu?
Od razu powiem, no, to są rzeczy rejestrowane, natomiast nasza aktywność przeniosła się w tej chwili gdzie indziej. Stowarzyszenie działa prężnie. Jeżeli Boguś mógłbyś puścić tą ewentualnie tą listę, to bardzo proszę. Natomiast od razu powiem, pod namiotem również są prowokacje i próby rozbijania, szczucia jednych na drugich. No, to wszędzie jest i ta próba zdezawuowania czy skompromitowania tego protestu trwa cały czas, ale mimo to grupa wiernych, oddanych ludzi sprawie wyznacza sobie dyżury, pilnuje tych dyżurów, przychodzą i trwają z prostymi postulatami pociągnięcia do odpowiedzialności tych, którzy są winni zaniedbaniom związanymi z wizytą prezydenta w Katyniu. No przecież to jest na miłość boską, to jest, żyjemy w państwie zinstytucjonalizowanej nieodpowiedzialności. Tak? To awans szefa BOR-u, faceta, który był odpowiedzialny za zabezpieczenie tego lotu i lotniska w Smoleńsku na generała dywizji, jest, nie wiem, jest albo próbą naplucia nam w twarz, albo prowokacją, która też kolejno ma wywołać zamieszki, albo pokazaniem możemy wszystko, tak? Możemy wszystko i nie liczymy się z żadnym z waszych tak, to jest rodzaj już takiej wojny symbolicznej, w sposób otwarty, bo ponieważ to nie ma żadnych racjonalnych przesłanek. Znaczy to jest coś, to jest ten rodzaj takiej pogardy już w czysto, nawet jeżeli są wątpliwości, jeżeli to na pewno nie wolno było tego robić. Jeżeli to zostało zrobione, to zostało zrobione moim zdaniem jako celowa prowokacja.
A ja się odważę jeszcze ze środka zadać panu takie pytanie.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Zamach w Smoleńsku po czwartym rozbiorze dla mnie osobiście jest to największa tragedia mojego narodu. Ponieważ wojskowe służby informacyjne i informacje wojskowe są w posiadaniu na dzień dzisiejszy, oczywiście Urząd Bezpieczeństwa z Urzędem KGB w Moskwie, są w posiadaniu ważnych, tajnych dokumentów. A więc telefon satelitarny, laptopy, notatki generałów. Czy wobec tego, według Pana wiedzy, bo Pan ma ogromną wiedzę, nie istnieje jeszcze większe niebezpieczeństwo dla małego narodu w przyszłości niż właśnie katastrofa smoleńska? Dziękuję.
No, znamienna jest postawa Amerykanów w tym. Pewne środowiska amerykańskie, ważnych polityków wychodzą z założenia, to samo NATO, skoro rząd się nie dopomina, jest rządem demokratycznym, rząd abdykuje z próby wyjaśnienia tej katastrofy, to my z zewnątrz cóż będziemy robili? Dla mnie wstrząsającą takim sekwencją w filmie Mariusza Pilisa, mojego kolegi, List z Polski, jest to, co powiedział profesor Andrzej Nowak, że siła instytucji, jakim jest NATO i Unia Europejska, została pokazana I nasze miejsce w tych instytucjach zostało nam udowodnione w tym momencie, że te dwie ważne instytucje porządku światowego nie były w stanie przetransportować drogą lądową na odcinku 1500 km swoich ważnych przedstawicieli na pogrzeb prezydenta do Krakowa, bo chmura islandzka, bo coś, tak? To też pokazuje, jak to jest ważnym probierzem tego, jak Zachód traktuje katastrofę smoleńską, bo również o ten kontekst pan pyta, bo jeżeli tam były kody dostępu NATO, ważne dokumenty i rangi państwowej, no to stajemy się dla sojuszników amerykańskich zupełnie niewiarygodni, o ile ten sojusz w ogóle funkcjonuje i ma jakiekolwiek znaczenie jeszcze, nie jest wydmuszką, nie jest jakąś atrapą, która ma po prostu robić dobre wrażenie. To samo Unia Europejska, która jak dzisiaj widzimy, już w sposób normalny się mówi o Unii dwóch prędkości, o tym twardym jądrze i wiadomo, jak Niemcy zaczynają rozgrywać swoje interesy, strefa euro się prawie że rozpada. To pokazuje nam, że wszystko to, czym żyliśmy do tej pory jako tak zwaną racją stanu, bo ktoś nam mądry wytłumaczył, że racją stanu w Polsce jest, nie wiem, wejście do NATO, racją stanu jest nasza obecność w Unii Europejskiej. No, czym są te nasze uczestnictwa w tych ciałach, widzimy dzisiaj, widzimy przez to, jak na przykład Dania zamyka swoje granice i Norwegia, bo otwarcie na wschód Polski i polska prezydencja się okazuje jedynym ważnym konsekwencją polskiej prezydencji w Unii Europejskiej będzie umożliwienie małego ruchu przygranicznego dla osób z Kaliningradu. No, jeżeli ktoś poczyta trochę w internecie, czym jest okręg kaliningradzki i dowie się, że jest to przyczółek Imperium Rosyjskiego, gdzie jest koncentracja i służb, i militarnych rzeczy, ale jednocześnie bardzo poważny ośrodek epidemiologiczny, znaczy źródło koncentracji bardzo poważnych zdrowotnych zagrożeń, no to otwarcie się na ten wschód i umożliwienie tego małego ruchu przygranicznego absolutnie jest w polskim interesie, a na pewno w interesie NATO, ani Unii Europejskiej, a Polska to przeprowadza. No, nie załatwia ważnych spraw, rolnictwo i tak dalej, załatwia jakąś rzecz dla Rosjan. No to jest też rzecz, która się w głowie nie mieści. Także to zagrożenie, o którym pan mówi, ono jest realne, ja je czuję, ale wiem, że damy radę. Nie z takich opresji Polska wychodziła.
A chciałem zapytać właśnie też jeszcze, zaraz w pierwszym dniu po przylocie z remontu samolotu z Rosji, w tajemniczych okolicznościach, tak.
Ginie Grzegorz Michniewicz. No, Ktoś ostatnio mi powiedział, że jakby zliczyć te wszystkie tajemnicze śmierci, którymi media się w ogóle nie zajmują, milczą, no to by tych dziwnych wypadków było wiele. Rzeczywiście tych dziwnych wypadków jest wiele. Szyfrant Zielonka, a Grzegorz Michniewicz, dziwne morderstwo Wróbla, eksperta lotniczego, tajemnicza śmierć archeologa, który miał dowodzić grupą archeologów, która miała lecieć do Smoleńska i przekopywać teren. No to tych teraz Andrzej Lepper, jego asystent wcześniej jego prawnik zapił się podobno, no ale jeżeli chociaż część tych wypadków jest, znaczy wszystkie one są tajemnicze, a jeszcze zacznę od tego, że jednym z pierwszych tajemniczych wypadków śmiertelnych po dojściu Donalda Tuska do władzy była śmierć Adama Kapicy, wiceprezesa ZUS odpowiedzialnego za komputeryzację i kontrakt z Prokomem Ryszarda Krauzego. W tajemniczych okolicznościach powiesił się Adam Kapica, no człowiek, który opływał we wszelkie dostatki, miał się jak pączek w maśle, nagle taka depresja, też dziwna rzecz. Także tych wypadków jest dużo i dla nas stanowi to jakby podwójny komunikat. Pierwsza sprawa to jest to, że państwo nie działa, bo nie... Aha, że takie rzeczy się w ogóle zdarzają, to jest pierwsza sprawa. Druga rzecz, potworna, że sposób wyjaśnienia tego odbywa się tak, jak się odbywa. I trzecia rzecz, że media się tym w ogóle nie interesują. Że oprócz naszego dziennika, czy Gazety Polskiej, czy blogerów, w ogóle główne media mainstreamowe o tym milczą. A jest o czym mówić i nawet krzyczeć, bo tego rodzaju koncentracja wypadków w ciągu ostatnich 4 lat jest rzeczywiście zdumiewająca.
Następne pytanie.
Jakiś czas temu w naszym mieście wyszła inicjatywa nadania imienia naszego rynku, imienia pary prezydenckiej. Czy mógłbym poznać Pana zdanie na ten temat?
Jesteśmy demokratycznym społeczeństwem i jeżeli jest taka inicjatywa i wola większości, albo przynajmniej istnieje silna grupa ludzi, którzy za tym stoją, to dlaczego nie? Ludzie mają prawo do tego, żeby czcić tych, których uważali za swoich, nie wiem, bohaterów, idoli, ludzi ważnych społecznie. Jest dobre prawo takie, które wskazuje, że 5 lat po śmierci raczej nie powinno się tego robić. Natomiast no, nikt nie przewidział, że to będzie śmierć w tak dramatycznych okolicznościach, tak bardzo niewyjaśniona. Gdyby tę katastrofę wyjaśniono, gdyby wokół pochówku na Wawelu nie robiono tak szyderczej manipulacji, to moim zdaniem tego rodzaju inicjatywy może by one przebiegały spokojniej, może byłyby trochę później i tak dalej. Dzisiaj ja czuję tak intuicyjnie, że być może tego rodzaju właśnie pomysły są też jakimś elementem walki o prawdę i rozliczenia się z tą tajemniczą śmiercią. Ludzie różnie reagują, być może to jest też taka reakcja. Uważam, że to jest wola społeczeństwa. Jeżeli jest taka grupa ludzi, która uznaje, że coś takiego powinno być, to dlaczego nie? Żyjemy w wolnym, demokratycznym kraju. Natomiast jeżeli są ludzie, którzy są przeciwni temu, no to też chciałbym poznać ich argumenty i zważyć i zobaczyć wagę tych argumentów. Na pewno jest to jedyny polski prezydent w historii ostatniego dwudziestolecia, który nie miał kontaktów, nie był żadnym tajnym współpracownikiem żadnych służb. To jest pierwsza sprawa. Druga rzecz, miał tytuł profesora i był oddany dla Polski, miał wielką, przepiękną kartę solidarnościową. I trzecią, zginął pełniąc służbę, wykonując swoją misję upamiętnienia zbrodni, która zaważyła na losach naszej ojczyzny na wiele, wiele dziesiątek lat. Te trzy elementy wskazują, że na pewno, jeżeli już nie całe życie Lecha Kaczyńskiego, ale ta śmierć ma znamiona heroizmu, a takich ludzi nagradza się.
Mamy następne pytanie.
Panie redaktorze, pytań miałbym również bardzo wiele odnośnie tego tematu, ale może jeszcze inne osoby zabiorą głos. Natomiast mam takie pytanie. Pan doskonale zna telewizję, mechanizmy i tamte osoby. Wiemy, co spotkało pana i innych. I niedawno przeżywaliśmy pielgrzymkę Światowe Dni Młodych w Madrycie. Okazuje się, że tylko Radio Maryja i Telewizja Trwam transmitowały, a w telewizjach, czy to tych niby publicznych, czy wiadomo jeszcze prywatnych, były tylko pewne wzmianki i raczej sensacyjki, a nie to, co istotne. Jak pan redaktor myśli, czy ta blokada informacyjna i nieprzeprowadzenie transmisji nawet przez telewizję publiczną to decyzja pani Szymali, czy przewodniczącego Krajowej Rady, czy to ze strony jeszcze władz nadrzędnych? To jedno pytanie, a drugie, ostał się tam jeszcze w pierwszym programie i wiadomościach występuje pan Krzysztof Ziemiec. My go znamy od dobrej strony, no ale jeszcze funkcjonuje i teraz